Twój
Twój smok, twoja... Nie. Pewnie... Nie, ja pewnie też Piokimowi będę musiał ubijać tego smoka, bo Tyrion sam sobie nie poradzi, a PIOKIM wywali się od pierwszego lepszego ataku smoka.
Wygląda.
Co nie, PIOKIM?
<laughs> Nie pytaj, co ja robię. Zwiedzam smoka od środka.
Umierasz. Co?
<laughs>
Daj go.
Smok mnie zjadł!
Tyrionowego, co nie? Tyrionus Maximus?
Mi smoka rozmnożyć, stary.
Weź się rozmnażam go.
Ej, co wyjdzie, jak połączymy elektrycznego i...
I pioki ma.
Nie da się.
Skąd wiesz?
Musi być dwa takie same. No bo...
Czemu ja się tepam na lodową tajgę, a ja jestem pod oceanem?
Jakim odejdź, bo naprawdę go coś mu zrobisz. Na ogon go nadepniesz.
No już nadepnąłem mu na żołądek.
On się...
Ma niestrawność.
<laughs> Czy takim... Co?
Zostaw mnie! Dopuszczaj mnie życie!
Szukam jeszcze... PIOKIM, szukam jeszcze chwilę, słyszysz?
On ci nic...
Ej, on prawie mi nic nie zrobił.
No bo on jest mały, stary.
Nie da się przywołać tego smoka.
A podobno starszy od tamtego dużego.
Co?
Summon...
Coś ty zrobił. Jakiś błąd popełnił.
Co ty mówisz?
Czegoś mu nie dał.
Ale no, on mu coś za dużo dał. Sterydów, on go nasterydował. Mój nie jest nasterydowany.
Twój jest naturalny.
O co ci... Znalazłem!
To tepaj nas.
No czekaj, bo... Dobra, gotowi?
No, żołądek smoka zwiedzam.
TP... Piogemo Tyrion.
Ja go ubijam. Jak psa.
Dobra, Tyrion umiera.
Miał...
Piokim.
Nieprawda, mam zajebistą włócznię, stary.
Tyrion umiera.
Uderz mnie, uderz mnie, uderz mnie.
Wiecie, co jest dziwniejsze? Jakim cudem
Uderz!
Aha.
tepłem Piokima do siebie?
Uderz!
Gdzie jesteś, PIOKIM?
Uderz! No uderz, lamusie!
Aha.
No bije Tyriona.
Możesz uderzyć. No.
O. No i?
Tepnij mnie też.
Aha.
Ja mam oko.
Co wy Dobra, mam go ubić, czy spróbujecie w dwóch?
Ja go ubiję.
Ja idę patrzeć, co Tyrion tworzy. Ze swoimi marzeniami.
No. No masz. No ale
O panie.
Dum, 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 dum.
No, jak się ogląda? Podoba ci się?
Mhm. Mhm.
No widzę.
Trochę się podobałem, panowie, z motyką na słońce.
Tyrion, radzisz sobie?
Ale... O kurde, jak go mnie...
Tyrion, podoba się? Tyrion gdzieś zniknął?
Pardon. Gówno mnie je ten debil.
No bo to smok.
Widzę, że
No leję go, panowie, ale no wiecie.
Boże, Endermany nas atakują.
Ty, a może PIOKIM byś pomógł?
A po co?
Nie, powiedziałeś, że sam go bijesz.
No dobra.
Cze, bo mnie lawa pali.
Co to za gówniak jest?
Czy ty go bijesz normalnie? Nie, no.
Jak? Fuck. No PIOKIM, debilu!
Został obrodzony w lód przez Piokima.
Dobra, PIOKIM, próbujesz, czy mam się nim zająć?
Nie, bo ja umieram.
PIOKIM, czemu ty mnie zabiłeś?
Nie wiem, jak ja cię zabiłem? Ja uderzałem smoka.
Tepnij mnie tam, bo tamten nie leje, smok mnie leje i kurde, no nie, PIOKIM.
Bo my się biliśmy zanim poszłeś walczyć.
Nieprawda, stary, ty mnie tam biłeś, ja widziałem.
Nie biłem. Nie biłem.
Jest nagrane, stary, jak
Ja mam nagrane.
sabotujesz mnie. Dobra, tepnij mnie. Piogema. Ty to nagrywasz w ogóle, PIOKIM?
No a jak?
Aha.
Czekaj, bo na razie to...
Tepnij.
Próbuję wylecieć, bo rzucił mnie pod ziemię, jak włączyłem Spectatora, żeby uciec wam, żeby was tepnąć.
A co, ty już go biłeś do połowy?
Nie, go nie zacząłem bić. Żartuję. Dobra, tepać was.
Tak.
Nagrywać, ja idę się z nim tłuc, nuby.
Dobra. O! Grudzień nadszedł. I to co, to tyle? Tyrion, czemu umierasz? Nawet cię nie bije.
Lodowe gówno się nie da zniszczyć. Ten wcale taki słaby nie jest, ci powiem.
Ja biję go. Ten co do lawy wlazł.
Dobra, już się nim zajmę.
Próbuję uciekać, gnida.
Biję go, biję go. Klepiemy go. Razem go bijemy.
Flaszka.
Wszyscy razem.
Ty, bo ja trochę... Mi się trochę utknęło, pomożecie?
No, Tyrion mnie zabił.
Mhm. Nie dotknąłem cię, stary.
Nie wierzę!
<laughs> Ej, ja mam usprawiedliwienie, ja nie mam połowy zbroi. Teraz już mam całą.
Ja, kurde, hełm mi przez siebie poszedł, przez tego twojego durnego smoka. Nie bij mnie, bo już. Połowa tego filmu to jest bicie się.
Ja cię dupia!
Tak. Ale o to chodzi. Ej, skąd mam lód?
Czemu wy się tłuczecie znów?
Tego... No bo następni może. Co ty robisz, łamago?
A on co robi?
Mhm.
Kontynuujemy natarcie.
Masz PIOKIM. Tyrion, wywalaj od niego.
A on zginął!
Co jak ja go biłem?
No co mnie bijecie wszyscy?
To nie twój smok, PIOKIM se go zbiera.
Czekaj, bo wywalam śmieci.
No ale jak...
Bo cię zabije.
No jak mojego zabiliście, to ja nie zbierałem lutu, a tego biłem. I to jeszcze najdłużej.
Co mnie tu bije?
Najdłużej, no, no. Ale problem jest taki, że ty mu nawet i temu nie oddasz tego smoka.
No, stary. No ale jakich, jak ja wziąłem
Ale go przycięło.
No PIOKIM, dawaj do końca. <laughs> Nie dostał jajka.
No to fajnie.
No to idę dalej szukać.
I to jest mój pech.
No słuchaj. Ja zabiłem 15 smoków, żeby zdobyć te dwa dodatkowe jajka mi i Tyrionowi. Aha.
Co to jest?
Nie, dobra, czekaj, ta gdzie jest?
Srebro. A nie, to może się sprzedać.
Który jest taki godny niby, że najwięcej zadał smokowi?
No chyba Tyrion, <laughs> bo cały czas mówi o tym. Nie wiem, jak dla mnie to lawa najwięcej by zadała.
Wracaj do bazy, bo muszę się do bazy tepnąć. To się
No i dobra.
Co wy robicie?
Wracam na...
Ech.
Stój tam, bo się muszę do ciebie tepnąć. PIOKIM, ty tu siedzisz.
Dobra. A to jak codzienność w lodowej krainie siedzę. O, klata!
Bo ta broń, co wziąłem, jest tak gówniana.
O, panie!
Czekaj, teraz porównam do swojej zbroi.
Burger?
Czekaj, bo to są fajne ity. Ej.
Są twoje.
Down, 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 down. Jestem białym smokiem.
Jesteś downem.
Jestem białym smokiem, lamusie.
Aha, tu jest spawner.
Dobra.
Czego mi brakuje? Hełmu mi brakuje. Do całego seta.
Jakiego hełmu?
Nie wiem, diamentowego jakiegokolwiek. Creeper mnie prawie wysadził. No ludzie Tyriona mnie biją, no. Bo mają te włócznie jego.
Dobre mordy, stary szkielet.
Gdzie są?
Już nie żyją, na szczęście.
Aha.
<laughs> Ludzie Tyriona mnie bili.
Dobra, idę ci to owalonego kolejnego smoka. Widzę, PIOKIM był przez chwilę nianką smoków, ja jestem mordercą smoków, takim totalnym.
Byłem nianią. No.
Ojej.
Nie można wpisać locate i smoka.
Nie.
Nie można.
No znowu mnie palą.
Aha, PIOKIM tepnąć się do Tyriona.
No bo tu chyba nie ma skrzyniek już. Ten co serio w białego smoka się zmienił.
Jak się znów zabijecie, nie ręczę za siebie.
Stary, to jest content.
To jest content.
PIOKIM, w co idziemy zaraz grać?
Czemu do mnie strzelasz?
Bo lubię.